Cześć, z tej strony Kamila, witam Cię serdecznie na moim kanale. W tym filmie przybliżę Ci trochę temat wykrojników. Jeśli już skrapujesz jakiś czas i widzisz, że to hobby Cię wciągnęło i masz chęć dalej tworzyć, to możesz zdecydować się na zakup maszynki do wycinania właśnie wykrojnikami. I w tym filmie powiem Ci, jakie wykrojniki warto kupić na początek, jakie wzory są najbardziej uniwersalne i przydadzą Ci się do wielu projektów oraz też jakie kupić w zależności od tego, jakiego typu pracę będziesz robić. Są takie wykrojniki, które przydadzą się niezależnie od tego, czy będziesz raczej robić albumy, czy raczej kartki, czy bardziej pracę na zamówienia. To są wykrojniki uniwersalne, które się sprawdzą w każdym rodzaju pracy. Przede wszystkim polecam Ci zakup wykrojników listków i gałązek. Nie musisz mieć ich dużo. Ja tutaj tam mam troszeczkę większy wybór, ale polecam Ci właśnie jakieś takie małe listki, zestaw. One są najczęściej w zestawach albo w zestawie z kwiatkami w ogóle. I nawet jeżeli nie tworzysz samodzielnie kwiatów, to te listki na pewno wykorzystasz do budowania kompozycji, szczególnie jeżeli lubisz duże, rozbudowane kompozycje, takie bogate, warstwowe i 3D. Czyli takie jakieś mniejsze listki. I warto też sobie wybrać jakieś gałązki listkowe. To jest akurat jemioła. A tutaj taka gałązka z drobniutkich listków, którą spokojnie można też pociąć na mniejsze i potem sobie właśnie jako takie upychacze, wykańczacze kompozycji. Polecam wybrać jakieś uniwersalne, a także jakieś typowo zimowe, czyli właśnie jak ta jemioła, chociaż ta jemioła z Craft and You Design, ona z powodzeniem się odnajdzie też w pracach nie tylko zimowych. Jakieś takie właśnie jodełkowe, ewentualnie ostrokrzew. I fajnie też wyglądają takie po prostu suche gałązki. Na początek myślę wystarczy z 3 takie wykrojniki. Jeden właśnie taki mniejszy, jeden taką większą gałązkę, którą możesz pociąć na drobniejsze elementy. Wykrojnik serce. Tak, może trochę nietypowy wybór. Ja tutaj mam taki zestaw wykrojników z Craft and You Design, taki wydłużony kształt, bardzo mi się podoba, ale możesz też oczywiście jakiś inny sobie kupić. I one się sprawdzą i w pracach dziecięcych, i ślubnych, i komunijnych, i na chrzest, i w albumach też fajnie jako uzupełnienie jakoś tam kompozycji. Tutaj na przykład jest kartka właśnie z takimi sercami. Tutaj też wykorzystałam te właśnie serduszka wycięte.
Także to na pewno będzie taki zakup, który wielokrotnie użyjesz, przynajmniej ja używam, bo oczywiście wiadomo, że te propozycje są moje subiektywne, aczkolwiek z mojego doświadczenia dość długiego widzę, że wielu osobom się po prostu te moje wybory sprawdzają. Kolejne to wianuszki. Wianki, jest bardzo duży wybór wianków. Są wianki właśnie takie jak tutaj gałązki, są bardziej takie liściaste, są takie suche gałązki, są jakieś tam z różnymi innymi kwiatami dodatkowymi, natomiast myślę, że taki bardzo uniwersalny będzie ten wianuszek z gałązek takich właśnie gołych, ponieważ jeżeli dodamy sobie do niego jakieś malutkie kwiatuszki, będzie mógł być i na komunię, w środku na przykład hostia, będzie mógł być też jako wianek zimowy na jakiś album czy kartkę bożonarodzeniową. Może być też na ślubny, może być na Wielkanoc, jeżeli sobie tutaj umieścimy właśnie jakieś na przykład jajeczka. Także <clears throat> ten wzór jest bardzo uniwersalny. Wianki zawsze przyklejam minimum dwa, raczej trzy nawet na siebie i robię taką puchatą wersję. Tutaj właśnie jest co prawda inny trochę, ale właśnie o ten efekt mi mniej więcej chodziło. I od razu tutaj jest kokardka, którą Ci pokażę. Też jest mega fajna, ona jest niedroga i ona myślę, że sprawdzi się, ta kokardka, też w wielu projektach, ponieważ ona będzie pasowała zarówno do projektów dziecięcych, jako wykończenie właśnie wianków, albo właśnie do metryczki na przykład, też bardzo fajnie będzie wyglądała. I teraz, czyli teraz jeżeli jesteśmy przy wiankach, jeszcze wróćmy do wianków, to polecam jeden większy, jeden mniejszy. Ten chyba jest, to jest mój ulubiony wianek z Craft and You Design, ale on jest chyba niestety niedostępny już. Ale myślę, że na początek jeden góra, dwa wianki Ci wystarczą. I je też można sobie pociąć i jakoś tam do upychania kompozycji też użyć. A jeżeli kupisz natomiast takie gałązki na przykład, to też z nich możesz z powodzeniem skleić wianek taki właśnie gałązkowy, albo na przykład pociąć takie gałązki i uzupełnić sobie ten taki wianuszek z gołych gałązek. Następnie ramki. Ja nie mam zbyt dużo ramek, bo myślę, że ramki bardziej się przydają właśnie, jeżeli robisz kartki takie, szczególnie te ażurowe ramki, takie koronkowe, jeżeli robisz kartki na okazję typu ślub, komunia, to tam na pewno sporo razy wykorzystasz takie ramki. Natomiast moją ulubioną ramką jest ta, to jest też z Craft and You Design. Mam tutaj sporo wykrojników z Craft and You Design, chociaż nie tylko od nich oczywiście mam. I ta rameczka jest po prostu śliczna, delikatna. Od razu Ci pokażę, jak wygląda.
Pasuje super do ramek, do kartek w formacie DL, ale jeżeli sobie ją z jednej strony troszkę skrócimy, to też z powodzeniem nawet na kwadratową kartkę też będzie pasowała. I też do projektów o różnej tematyce. Jeżeli robisz bardziej kartki DL, takie wydłużone, to wtedy owale też się fajnie sprawdzą, ramki w kształcie owali. Jeśli robisz dużo kartek, to polecam wykrojniki z napisami, przede wszystkim Wesołych Świąt. Fajne bardzo są właśnie też z Craft and You Design, one są takie delikatne, to jest starszy wzór, on jest taki troszeczkę masywniejszy, natomiast te ostatnie są takie bardziej delikatne, jak ten napis Kocham, też taki właśnie Wesołych Świąt też był w tym klimacie i on będzie pasował Ci i do kartek wielkanocnych, i do kartek bożonarodzeniowych. Natomiast tam mają jakieś inne też jeszcze okolicznościowe napisy, to już w zależności od tego, jak dużo wykonujesz danego typu kartek, bo jeżeli potrzebujesz napis użyć raz czy dwa, to nie ma sensu kupować wykrojnika, bo możesz sobie z powodzeniem po prostu użyć tekturki już z gotowym takim napisem. Na pewno to będzie bardziej ekonomiczna wersja. Jeżeli natomiast robisz dużo prac z wykorzystaniem danego napisu, no to warto wtedy zainwestować w wykrojnik, no bo w perspektywie czasowej to będzie taniej i przede wszystkim zawsze będziesz mogła sobie wyciąć ten napis, kiedy tylko będziesz potrzebować. Pozostając w wykrojnikach tematycznych, polecam śnieżynki, jeżeli lubisz prace zimowe. Ja mam tutaj co prawda takie duże śnieżynki, ale myślę, że jeszcze sobie dokupię jakiś wykrojnik, taki tło śnieżynkowe i jakieś takie mniejsze śnieżynki. One się też sprawdzą i w albumach, i w jakichś LO nawet świątecznych, i w różnego, różnego rodzaju pracach świątecznych. Ja uwielbiam klimat bożonarodzeniowy, także mam całkiem sporo tych wykrojników właśnie bożonarodzeniowych. Jeśli będziesz robić kartki bożonarodzeniowe lub właśnie też albumy, kup sobie jakiś wykrojnik choinka. To jest taka choinka na pniu, też z Craft and You Design, ale jakiś starszy chyba sprzed 2 lat. Bardzo lubię ten kształt, można ją użyć samą, można ją włożyć właśnie z tym pieńkiem. A myślę, że można ten pieniek też wykorzystać i wyciąć sobie drzewko po prostu i takie zwykłe drzewko zrobić z niego. Jeżeli zdecydujesz się na robienie kartek i zaproszeń komunijnych, to polecam wykrojniki właśnie w tej tematyce. Kielich z hostią to jest chyba z Rosji Owl, tak mi się wydaje, taki był zestaw. Albo możesz kupić samą hostię, na przykład jeszcze tutaj tylko ozdobioną serwetką, albo samą taką, nawet tylko wyciętą IHS i użyć jej do na przykład takich delikatnych, prostych zaproszeń. Jeżeli robisz prace dziecięce, jeżeli na przykład masz małe dzieci, chcesz albumy dla nich robić, to polecam Ci wykrojniki chmurki. One też są niedrogie, to też są z Craft and You Design.
I one po prostu super dodają uroku właśnie czy do metryczek. Na metryczkach można sobie tutaj umieścić wagę, wzrost, czy datę urodzenia. Może też być w albumie po prostu do ozdoby takie wycięte chmurki dołożone gdzieś do tła czy do zdjęcia. No i taka kartka, o której już wcześniej wspominałam, też <clears throat> się super sprawdzi w pracach dziecięcych. I na koniec wykrojniki, które moim zdaniem są najfajniejsze, jeśli robisz albumy. To takie wykrojniki jak takie tła, powiedzmy. Do wycinania ja tutaj mam plastry miodu i to są takie gwiazdeczki. Pokażę Ci, jak to fajnie wygląda właśnie w albumie. Tutaj właśnie w albumie to są fragmenty do uzupełniania kompozycji, ale nie tylko w albumie, bo i w kartkach, jeżeli robisz tego typu kompozycje, też bardzo fajnie się sprawdzą takie właśnie wykrojniki. Drugi mój ulubiony wykrojnik ostatnio to jest wykrojnik klisza. Tutaj są dwa akurat, mniejsza i większa. I ona też się sprawdzi po prostu w każdej pracy. Myślę, że i w kartkach super też będą. Tutaj jest właśnie ta klisza użyta w takiej kompozycji do albumu, ale też tutaj na kartce. Może być w takiej kartce zupełnie delikatnej, takiej romantycznej i też ta klisza bardzo fajnie wygląda. Także to jest wykrojnik, który się pasuje praktycznie no nie wiem, do 90% projektów, bo i do dziecięcych też super. Jeżeli robisz albumy, to też bardzo fajne są wszelkiego rodzaju takie malutkie tagi. Tagi, bileciki albo większe trochę tagi do właśnie budowania kompozycji w albumach, do jakichś tam dekoracji. I tutaj właśnie też te tagi są wykorzystane. To są bileciki, przepraszam, właściwie to się nazywa bileciki. I jeszcze takie fajne tego typu wykrojniki, to są wykrojniki nawiasowe do tworzenia kieszonek. Czyli tak, jeżeli robisz kieszonki na przykład w kartkach na pieniądze, tak, na taką wkładkę finansową, na uroczystość ktoś podarowuje, to też bardzo fajnie można wykończyć w ten sposób kieszonkę. Są różne typy tych wykrojników nawiasowych. Nie trzeba oczywiście mieć iluś tam, ale jeden polecam sobie kupić. I też fajnie wygląda w albumie. Ja tutaj Ci pokażę. W tym albumie. O, tutaj na przykład jest ozdobione właśnie takim nawiasem.
Ale też jest tutaj kieszonka wycięte w drugą stronę. Też bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jakiś taki jako ozdobnik, ale też jeszcze miałam, o, tutaj jest też jako kieszonka w tą stronę, ale można też kieszonkę w drugą stronę. Także jest też bardzo fajny ten wykrojnik nawiasowy. No i na koniec, oczywiście, bo <laughs> prawie bym zapomniała, wykrojniki kwiaty. Jeżeli robisz kwiaty, jeżeli masz, widzisz, że to podoba Ci się, że chciałabyś samodzielnie robić kwiaty, to wtedy warto zainwestować w te wykrojniki. Ale wiem, że nie każdy ma chęć samodzielnie tworzyć kwiaty. Można teraz kupić od dziewczyn gotowe, piękne kwiaty, które u nas właśnie nasze polskie skraperki robią i sprzedają. Także jeżeli Cię nie ciągnie, to nie musisz, aczkolwiek polecam zawsze sobie spróbować i sprawdzić, czy to Twoja bajka, czy nie. Natomiast jeżeli nawet nie zdecydujesz się na robienie samodzielne kwiatów tak na szerszą skalę, to polecam kupić sobie jakiś taki zestaw maluśkich kwiatuszków, bo one będą fajne do uzupełniania różnych kompozycji, a takie małe kwiatki pojedyncze, to są, ja nazywam je upychacze, to je się bardzo szybko robi i każdy sobie, myślę, z nimi poradzi, więc tutaj warto sobie właśnie zainwestować. Albo ja też uzupełniam takimi połówkami, nie wiem, czy w tym albumie jeszcze też będzie widać, no, zaraz sprawdzę. Ale tak jak tutaj, o, tu jest też włożona właśnie połówka kwiatka, to jest akurat z dziurkacza, ale spokojnie z wykrojnika też możesz sobie właśnie gdzieś do upychania kompozycji takie połóweczki kwiatków używać i też wtedy te małe wykrojniki się sprawdzą nawet bez tego, bez formowania tych kwiatów. Natomiast jeśli <clears throat> zdecydujesz się na tworzenie kwiatów, czy to z materiału, czy z foamiranu, to na początek polecam tak, jeden świąteczny. No teraz może nie jest okres świąteczny, więc jakbyś teraz miała wybierać, to może nie musisz koniecznie zaczynać od poinsencji. Natomiast świąteczna poinsencja, te kwiaty są najczęściej w zestawach. Po 2, 3 w zestawie ten sam wzór w różnej wielkości, a czasem są różne wzory. Te maluszki na przykład są w różnych wzorach, czasem taki zestaw, taki set. Teraz Fiori wypuściło sporo tych wykrojników fajnych, nowych takich maluszków. No i Craft and You Design też ma całkiem duży wybór i chyba w Craft Passion też jest kilka wzorów. Polecam na początek sobie kupić jakiś uniwersalny, powiedzmy taki pięciopłatkowy, takiego typu z jakimiś bardziej zaokrąglonymi i jakiś taki z bardziej szpiczastymi. No, często te wykrojniki kwiatowe różnią się takimi drobiazgami, także myślę, że nie musisz, oczywiście, jeżeli chcesz, to możesz, wiadomo, ale nie musisz mieć takiego ciśnienia, że każdy nowy wzór potrzebujesz, bo często też jest tak, że z jednego wykrojnika możesz dużo fajnych kwiatów zrobić. Sporo, szczególnie producenci teraz pokazują tutoriali.
na których właśnie pokazują, jak użyć ich kwiatów. I tutaj myślę, że spokojnie wystarczy 2-3 wzory, ale na pewno w różnych wielkościach. I myślę, że jako na niezbędnik wykrojnikowy to i tak całkiem, całkiem sporo tych wykrojników wyszło. To jest wiadomo dość duży wydatek takie wykrojniki w porównaniu na przykład z papierami, więc możesz sobie spokojnie stopniowo rozszerzać tą swoją kolekcję. Wraz z upływem czasu też zobaczysz, które Tobie się najbardziej sprawdzają i które wzory dla Ciebie są najfajniejsze. Czasem też oczywiście jakiś wzór się nudzi i masz ochotę sobie dokupić podobny, ale z tego samego typu, na przykład kolejną serwetkę albo kolejną rameczkę, bo po prostu już ta, którą masz, Ci się znudziła i wtedy też oczywiście warto sobie kolejną dokupić, ale to już w późniejszym czasie. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że ten mój przegląd troszeczkę Ci ułatwi wybór i podjęcie decyzji. I daj znać koniecznie w komentarzu, które wykrojniki Ci się spodobały. Ja tam w opisie oczywiście umieszczę linki do tych, które uda mi się znaleźć, które tutaj używałam, bo niektóre oczywiście są już niedostępne, ale znajdę może podobne, żeby Ci ułatwić właśnie szukanie odpowiednich wzorów. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!